Cześć, witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna. Pytanie. Kim jest fotograf? Fotograf w związku z racji wykonywanej działalności, powiedzmy, czyli czy hobby, czy to będzie praca, jest obserwatorem tego, co nas otacza. Żeby być dobrym fotografem, trzeba być wnikliwym obserwatorem. Widzieć, co się dzieje dookoła i zauważać, wyciągać elementy, które mogą być ciekawe. Ale nie pasywnie, czyli ja tylko patrzę i widzę i rejestruję dane fragmenty, ale aktywnie, czyli patrzeć tak, żeby można było kształtować też tą rzeczywistość. To zdjęcie, które tutaj widać, to jest zdjęcie Doroty, zrobione jakiś czas temu w Warszawie, gdzie to jest graffiti. W większości tego zdjęcia to jest graffiti, które zostało tam namalowane. Przy graffiti też zostało użyte jakieś tam elementy, czyli cień, znaczy nie cień, tylko pasek, który tam był i to zostało użyte w graffiti. Dorota, fotografując to graffiti, użyła jeszcze jednego elementu, czyli zauważyła oprócz tej babci idącej i ptaszków i gołębi ten cień latarni, bo latarnia nie jest graffiti, to jest prawdziwy cień prawdziwej latarni, który dokomponował się do kadru, który był. A Dorota jako wnikliwy obserwator zauważyła tą zależność. To jest o tyle jeszcze fajne, zarejestrowała element, który wystąpił tu i teraz. W momencie, kiedy słońce przesunie się o kawałek, ten cień pójdzie w jedną czy w drugą stronę. Jeśli tak patrzymy, to on pójdzie za kadr by uciekł. W związku z tym to się zmieni. Możliwe, że rano ten cień byłby jeszcze w fajniejszym miejscu z drugiej strony. A może nie. Może tam nigdy go nie ma, ponieważ akurat budynek zasłania. Fotograf jest właśnie tym obserwatorem, który ma wychwycić i zmieniające się warunki, ale też poprzez swój sposób widzenia, sposób patrzenia pokazać rzeczywistość, która czasami jest tylko ulotną rzeczywistością, której ktoś inny by nie zauważył. Tam przy tym graffiti pewnie nie jedna osoba zrobiła to graffiti, zdjęcie, zrobiła mu zdjęcie tego graffiti. Natomiast nie wiem, ile osób zauważyło jakieś tam relacje pomiędzy tym, co się dzieje na tym graffiti, a tym, co się dzieje dookoła. Tym, że tam obok właśnie taki cień na przykład wystąpił. <clears throat> I to jest między innymi Nie rola, nie zasługa, zaleta fotografa nie tyle wykształconego, co wyrobionego, bo widzenie takiej fotografii, że trzeba w sobie wyrabiać, trzeba uczyć się patrzeć, uczyć się widzieć kadry i uczyć się je rejestrować. I w takim wypadku właśnie najważniejszym elementem jest patrzenie. Tu, wtedy szliśmy tam w kilka osób i tylko Dorota zrobiła takie zdjęcie. Tylko ona zauważyła ten element, zauważyła, że jak stanie odpowiednio, to ten cień się ułoży i tylko ona zrobiła taką fotografię, dlatego że jej widzenie jest dobre, wyrobione, ciekawe. Dlatego warto w sobie to widzenie fotograficzne kształtować poprzez różnego rodzaju działania, poprzez oglądanie zdjęć, zwłaszcza w galeriach, ale też może być w internecie, aczkolwiek zdjęcie oglądane na monitorze jest za szybkie, oglądanie w albumach. Zdjęcie w albumie ogląda się wolniej i ma się możliwość, znaczy ja uważam, że inaczej się ogląda zdjęcie w albumie. I ucząc się patrzenia, później trenować to w realu, w rzeczywistości. Stanąć i popatrzeć, a jakbym to ujął w ten sposób? A jakbym to ujął w ten sposób? Patrzeć kadrem i uczyć się. I wtedy zdjęcia będą ciekawsze. A o jak najbardziej ciekawe zdjęcia nam chodzi. Także życzę Ci ciekawych zdjęć i oglądania jeszcze wielu filmów na kanale Fotografia jest Fajna. Do zobaczenia. Cześć.